4 dodać 3. 5, 6, 7. Kolejne zadanie 7 minus 3. 7, 6, 5. Zapisuję 5.
Jakie objawy zauważają rodzice i nauczyciele dzieci z dyskalkulią? Część druga. Objaw siódmy. Trudności z rozwiązywaniem zadań tekstowych. Oznacza to, że dziecko nie jest w stanie dobrać odpowiedniego modelu matematycznego do tekstu zadania. Jeśli dziecko obliczyło wynik, nie jest w stanie go zinterpretować. Objaw ósmy. Problemy z transferem wiedzy. Oznacza to, że dziecko nie dostrzega związków między liczbami i operacjami matematycznymi. Dziecko nie potrafi wykorzystać uzyskanych wcześniej wyników, by ułatwić sobie pracę. Na przykład, jeżeli dziecko obliczyło zadanie 3 plus 4 równa się 7, a kolejne zadanie brzmi 7 minus 3, dziecko będzie liczyło ten przykład od nowa. Podobnie ma się sprawa z zadaniami typu 14 plus 3 lub 40 plus 30. Dziecko nie potrafi zastosować wiedzy w analogicznych sytuacjach, jeśli polecenie jest sformułowane inaczej. Objaw dziewiąty. Trudności w posługiwaniu się zegarem analogowym lub w operowaniu pieniędzmi. Oznacza to, że dziecko nie potrafi odczytać godziny z zegara ze wskazówkami. Dziecko ma trudności w zapamiętaniu wartości jednostek czasu. Dziecko nie może zapamiętać i przeliczyć wartości pieniędzy. Dziecko nie potrafi przewidzieć, ile powinno dostać reszty. Może być też tak, że dziecko reaguje lękowo w sytuacjach codziennych, jeśli musi posłużyć się pieniędzmi lub zegarem. Objaw dziesiąty. Brak postępów w wyniku ćwiczenia aktualnego materiału szkolnego. Oznacza to, że nawet intensywne ćwiczenie w domu lub w ramach korepetycji nie przynosi trwałej poprawy. Efekty utrzymują się przez około 2 tygodnie, a potem dziecko traci zdobyte już umiejętności. Po dłuższej przerwie trzeba dany temat wprowadzić od nowa. Objaw 11. Symptomy psychosomatyczne. Oznacza to, że u niektórych dzieci występują bóle głowy lub brzucha, nudności, problemy ze snem, przyspieszone bicie serca, nadmierna potliwość lub drżenie dłoni w związku ze stresem i obciążeniem psychicznym, które wywołuje uczestnictwo w lekcjach matematyki. Dziecko może reagować również płaczem, złością lub paniką na zadania wymagające obliczeń. Oczywiście nie jest tak, że u każdego dziecka pojawiają się wszystkie te symptomy. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Nazywam się Emilia Maier i jestem dyrektorką 3 Instytutów Terapii Pedagogicznej w Niemczech. Na tym profilu dzielę się praktyczną wiedzą na temat przezwyciężania dyskalkulii. Zachęcam Państwa do udostępniania tego filmiku osobom, które mogą być zainteresowane tematem oraz do zadawania pytań w komentarzach. Odpowiem na każde.